Cześć Wam wszystkim, witam w przedostatniej części podsumowania zmian zachodzących podczas głodówki. Przerobiliśmy zmiany medyczne, takie wszystkich parametrów medycznych, przerobiliśmy zmiany wizualne, dziś robimy zmiany mentalne, a zostanie nam tylko zmiany związane ze zdolnością do wykonywania wysiłku fizycznego w trakcie trwania głodówki. Ja uważam osobiście, że dzisiejszy materiał dotyczący zmian psychicznej, tej strefy mentalnej jest najważniejszy. On jest najważniejszy w ogóle w całej głodówce. Mimo tego, że wszystkie inne rzeczy też są ważne, to tutaj doszukuję się jakby najtrwalszego efektu, bo to może być efekt, który pozwoli nam zmienić całe nasze życie. Całe nasze życie, dlatego że pewne decyzje, które podejmujemy na głodówce, pewne myśli, które do nas docierają, które w innych warunkach być może się nigdy by do nas nie dotarły, pozwalają jakby zrozumieć, że odzyskujemy kontrolę nad własnym ciałem. Bo popatrzcie, są pewne sfery naszego życia, nad którymi nie jesteśmy w stanie psychiką zapanować. Chociażby oddychanie to jest taki autonomiczny układ nerwowy, który po prostu nie pozwoli nam w taki przestanę oddychać i pomyślę sobie, dobra, zabiję się przestając oddychać. Nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie zatrzymać oddechu. Natomiast jestem w stanie nie przyjmować pokarmu aż do śmierci. I wszyscy, którym się wydawało do tej pory, że pokonują tak naprawdę fizyczność, czyli takie uczucie łaknienia straszne, to jest walka z fizycznością, to nieprawda. To jest walka z psychiką i umiejętność wygrania tej walki, bo każdy, kto dokończy głodówkę, ma świadomość, że tą walkę wygrał, to jest strasznie fajny kopniak do przodu. To jest ogromna siła, z której może korzystać każdego następnego dnia, a nawet jeśli o tym zapomni, to gwarantuję Wam, że w środku, gdzieś w głowie to zostanie, będzie chciał do tego wrócić. I teraz to jest ogromna... Dlaczego w ogóle mówimy o tym, że ta ogromna zmiana jest potrzebna? Bo wydaje mi się, że większość ludzi, sam czasami wpadam w tą pułapkę, po prostu myśli, że pewne rzeczy zacznę jutro, na pewne rzeczy się jeszcze dzisiaj nie zdecyduję i wydaje nam się, że mamy czas. I tutaj taka fajna sentencja Buddy, którą gdzieś na Facebooku widziałem. The problem is you think you have a time. Problemem jest to, że wydaje ci się, że masz czas. I czas nam ucieka, tkwimy w jakimś niezadowoleniu z siebie, z sytuacji, która nas otacza i nic z tym nie robimy. Dajemy sobie prawo do reagowania na dzień następny, w następnym tygodniu, a może dopiero po nowym roku, a może dopiero kiedy coś się tam zmieni samo i marnujemy ten czas. A nie trzeba chyba go marnować i w zasadzie dlatego uważam, że głodówka dzięki pewnym rzeczom, o których zaraz powiem, pozwala na podjęcie fajnych decyzji i odciąga nas od marnowania dalszego czasu.
Tak naprawdę dla mnie to są dwie takie bardzo ważne sfery, w których głodówka miesza w psychice. I to jest pierwszą sferą jest takie odzyskanie utraconego albo zapomnianego kontaktu z naturą. Takie, powiedzmy sobie, że w takim naszym codziennym życiu mamy strasznie dużo gruzu u góry. Pod spodem jest coś fajnego, ale na górze tego wszystkiego jest tak ogromnie dużo gruzu i ten gruz to są jakieś złe emocje, to są jakieś problemy w pracy, problemy partnerskie i tak dalej. I w zasadzie nie jesteśmy w stanie wyciągnąć nic pod spodu. Natomiast głodówka jest takim okresem, w którym te gruzy tak naprawdę rozpychamy na bok i taka podświadomość, ta świadomość samego siebie i własnych potrzeb wychodzi do góry. Skąd to się bierze? No to jest chyba trochę też związane z fizjologią, bo jeżeli, tak jak powiedziałem, jeżeli jesteśmy takim wielkim chodzącym układem nerwowym, do którego jest podpiętych tylko kilka narządów, to popatrzcie, jeżeli jesteśmy w stanie wyłączyć, nie wiem, te wszystkie takie bardziej wegetatywne tematy, odżywianie, jeżeli jesteśmy w stanie wyłączyć, jeżeli to już tak naprawdę wyłączamy jeden z układów. Jeżeli jesteśmy w stanie lepiej się wysypiać, bo jest to nawet krócej śpiąc, a lepiej się wysypiać, to wszystko to jest tak naprawdę prowadzi nas ku temu, że z takich wielkich pików jakichś emocji, nerwów, pozytywnych, negatywnych, przechodzimy do takiego bardziej fajnego falowania i to jest zdecydowanie bardziej przyjemne. I moim zdaniem trochę to falowanie przypomina takie zestrojenie się z taką częstotliwością natury. Natura się nigdzie nie spieszy, nie ma jakichś strasznych takich, nie wiem, drzewo nie rośnie nagle 2 metry w ciągu roku, tylko rośnie jednostajnie, jednostajnie. Te wszystkie rzeczy są strasznie takie stonowane i biegną w swoich cyklach, a my ludzie z racji tego, że mamy tak, że tak powiem, przygotowane mózgi do pracy i trochę wyprane społecznością i tym wszystkim społeczeństwem i tym wszystkim, co otacza, potrzebami kreowanymi sztucznie, powoduje, że gdzieś tracimy tą częstotliwość naszych fal mózgowych, zapominamy o tym, co jest ważne i w zasadzie dużo tracimy. Tracimy i przyjemność z życia, i zdrowie przez to też tracimy, bo każdy, kto jest związany z higieną, lekarze, też powiedzą, że właśnie wysypianie się, komfort psychiczny, to są jedne z głównych czynników tego, żeby zostać fizycznie zdrowym. Nikt z tym się nigdy nie kłócił i w zasadzie głodówka jest okresem, kiedy dzięki temu zbliżeniu do natury Możemy też naprawić organizm, ale jest to fenomenalne uczucie, którego wydaje mi się, że niewiele osób doświadcza, które nie robią głodówki, bo to nie jest łatwe przede wszystkim. Bardzo często jest tak, że powiedzmy wychodząc na spacer do lasu, nie wiem, ktoś czy do parku, skończyłem ciężki dzień, mówię, zrobię sobie tą przyjemność i idę na spacer do parku. Jestem tam godzinę. Chodzę po tym parku i w zasadzie ta godzina to jest próba odgruzowania tego, co się skończyło przed chwilą, czyli ogarnięcia jeszcze, zweryfikowania, czy wszystko, co zrobiłem, zrobiłem dobrze, czy aby na pewno wszystko zrobiłem. I ten czas, mimo tego, że on jest w fajnych okolicznościach, gdzieś w jakimś fajnym miejscu, w ogóle nie jest czasem z czasem takim dobrze spędzonym w naturze. A chodzi o to, żeby zamiast udawać tylko, że się przeszedłem po parku, faktycznie iść i się cieszyć tym. To jest trochę tak, jak kiedyś było powiedziane, że z dziewczyną się albo idzie do kina, albo się idzie na film. Tak samo albo się idzie do parku spacerować, albo się idzie do parku odpoczywać. Nie jestem zwolennikiem tego, żebyśmy chodzili do parku odpoczywać, ale to wymaga pewnego stanu psychicznego, żeby to umieć osiągnąć. Głodówka jest takim miejscem, w którym ktoś powie, dobra, no taka wegetatywność w trakcie głodówki to nie fajne, taka trochę roślina. Nie widzę w tym nic złego, bo dzięki temu, mówię, tak naprawdę pozbywamy się tego gruzu z góry, a wypływa coś fajnego, ta cała podświadomość, nasze własne potrzeby. To jest coś, czego nie jesteśmy w stanie na co dzień często zauważyć. I teraz, żeby nie myśleć, to nie jest tak, że kończy się głodówka i wszyscy zostajemy buddą i naprawdę tkwimy w tym takim jakiejś psychozie. Nawet nie jesteśmy w stanie. Dopadnie nas z powrotem codzienność, dopadnie nas niezdrowe odżywianie, bo nie ma takiego stuprocentowego zdrowego odżywiania. Mnóstwo rzeczy z powrotem się skumuluje i my utracimy ten czas. Natomiast świadomość tego, jak dobrze nam było, w większości przypadków, w większości osób będzie powodem do tego, że będą chciały jeszcze raz dzięki głodówce go uzyskać. I każdy, kto głodówki do tej pory nie zrobił, powie, że być może gadam bzdury. Natomiast każdy, kto głodówkę robił, wie i chyba niejednokrotnie tęskni do tego stanu, który w trakcie niej jest. I fajnie, dużo z tego zostaje, ogromnie dużo z tego zostaje, część się traci, ale to jest tak ogromnie w podświadomości zostaje, że chciałoby się do tego wrócić. To tak naprawdę jest spokój. I teraz druga część, pierwsza, czyli ten pierwszy główny aspekt, jeden z głównych dwóch aspektów, to jest to, że dzięki głodówce wyciszamy organizm i pozwalamy się zestroić trochę z naturą, a drugie to, że tak naprawdę dochodzi do głosu nasza podświadomość, nasze potrzeby, wewnętrzne potrzeby, te takie Ukryte, zmieszane, te, które wcześniej były zagruzowane, wychodzą na górę i to jest świetny czas na to, żeby w spokoju przemyśleć sobie sprawy związane z, nie wiem, z różnymi tematami koleżeńskimi, przyjacielskimi, partnerskimi, z sprawami związanymi z pracą. Wtedy czystość umysłu jest tak ogromna, że chce się, że łatwo podjąć pewne decyzje i się rozumie, czuje się, intuicyjnie się czuje, że to są decyzje dobre, że to są decyzje, które człowiek w zasadzie powinien już dawno podjąć i fajnie jest mieć tą świadomość. Ja Wam życzę wszystkim takiego stanu, żebyście po prostu kilka razy w życiu mieli tak jasny umysł, w którym możecie powiedzieć: tego nie chcę, tego nie chcę, to chcę i później to zostaje, bo to znowu gdzieś było tak silne w pewnym momencie, że zostaje w naszej świadomości i chcemy tą drogą podążać. Ja myślę, że to chyba wszystko, co możemy powiedzieć sobie o zmianach związanych z tą sferą mentalną podczas głodówki. Także podsumowując, dla mnie głodówka to jest, może być jakby rada do Was, że głodówka może być dla Was początkiem nowego życia, bo jest odzyskaniem kontroli nad własnym ciałem poprzez zapanowanie nad pewnymi zachciankami. Ogromnie dużego kopa to daje przez to, że ma się świadomość tego, że się przezwyciężyło ciężkie tematy. I druga sprawa, pozałatwianie swoich tematów wszystkich codziennych. No i zestrojenie się trochę z naturą takie, żeby to wszystko gdzieś później zostało. Mam nadzieję, że przynajmniej trochę to był interesujący temat. Może nie wszystko udało mi się powiedzieć, co chciałem powiedzieć. Może nie tymi słowami, które by dotarły tak, jakbym chciał, żeby dotarły, ale no nie sposób opowiedzieć komuś, jak smakuje lizak, jeśli go tylko ogląda przez szybę, czy może go co najwyżej podtrzymać, a nie może poczuć pewnych smaków. I chyba z głodówką jest tak samo. Ja pisałem artykuł, w którym mówiłem, że rozmowa teoretyka z praktykiem tak naprawdę prowadzi donikąd. Nie da się tego pogodzić. A każdy z Was, kto by zrobił głodówkę, to będzie wiedział, o czym mówię. Z tego miejsca to tyle. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Przed nami już tylko ostatnie podsumowanie dotyczące głodówki, ale mamy nowy temat. Tematem jest tym razem oczyszczanie wątroby i woreczka żółciowego. A w odpowiednim czasie o wszystkim tym powiem. Póki co serdecznie pozdrawiam. Na razie, cześć.